A to, co widzieliście przed chwilą, to też jest bardzo ciekawy case, bo właśnie szło dwóch facetów złapanych za ręce. No i można by powiedzieć, okej, homoseksualizm kwitnie. Nic bardziej mylnego, jak to mawiał klasyk. Mianowicie przyjaźń męsko-męska funkcjonuje tutaj na zupełnie innych zasadach niż w naszym świecie. I oni nie mają problemu z tym, żeby złapać się za ręce, żeby złapać się za ręce, żeby wyrażać swoje uczucia facet do faceta. Co nie jest tak powszechne, jeżeli spojrzy się na przykład na pary facet i kobieta. I są zdecydowanie bardziej powściągliwi w okazywaniu uczuć do swojej partnerki. Może to właśnie ze względu na, nie wiem, ze względu na kwestię płci. O, jaka szamka. E, natomiast faceci zdecydowanie bardziej i chętniej wyrażają te swoje emocje.
Czujesz, że chcesz zanurzyć się głębiej w podróżnicze klimaty? Wskakuj na YouTube'owy pokład. Znajdziesz tam o wiele dłuższe vlogi pełne przygód z całego świata.